Gabinet jest na końcu korytarza. Powodzenia. Wow. No nieczęsto widuje się taką laskę u nas w szpitalu. Wyglądam przy niej jak sierota. Dziękuję za miłe słowa. Przesyłam wszystkim buziaczka. Zakochałem się. Oszaleć można. Ej, a wy dokąd? Siadajcie i czekajcie, aż was zawołają. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść, zaraz zaczynamy.
What?
Ojej. Przepraszam, jestem dziś troszkę niezdarny. To moja szansa. W porządku, Lila i Lola. Nadszedł wasz czas. Dość siedzenia w tych piłeczkach. Zaczerpnijcie świeżego powietrza. Chodź tu, mój słodziutki. No i jak się czujesz? Co za piękność. Myślę, że ja też wyglądam całkiem nieźle. Co to ma być? Chomiki? Jak ci nie wstyd? Wynoś się z mojego szpitala. Masz dziecko? W takim razie proszę przejść do przodu śmiało. Dziękuję. Dzień dobry. Ojej.
What?
Nie zwracaj uwagi. Dopiero się napił. Napił się? Mam pewne podejrzenia. Co to ma być? Masz tupet przychodząc z rybą. Wynocha z kliniki. Ile można? O nie! Auć! Jak się czujesz? Wszystko w porządku? To przez to głupie akwarium. Jak ja kocham moją myszkę. A ja swojego żółwia. Dziewczyny, pamiętajcie, że zwierzęta nie mają wstępu do kliniki. Więc nawet twój słodki żółw będzie musiał tu zostać. Mam tu nawet dla niego specjalne akwarium. Proszę, posiedź sobie tutaj. Zapraszam. Moja słodka myszko Jerry, też będę musiała cię zostawić. Chociaż kim oni są, żeby mi mówić, co mam robić? Chcę mieć mojego pupila cały czas przy sobie. Jerry, nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli schowam cię pod czapką, prawda? Zrobię nawet podwójne dno, żebyś czuł się dobrze. Właśnie tak. A drzwi do twojego domku będą w kształcie czerwonego serduszka. Chodź do środka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Idę do dentysty. Chwileczkę. Co masz pod czapką? Nic. No okej, wchodź.
Dzień dobry. Dzień dobry, usiądź na fotel i powiedz mi, co ci dolega. Boli mnie ząb. Nie mogę się nawet porządnie ruszyć. Zazwyczaj tego rodzaju problemy nie są związane z zębami. Rozumiem, dlaczego nie możesz się ruszyć. Czy coś jest dla ciebie niezrozumiałe? Zwierzęta nie mają tu wstępu. Wynoś się! Czekaj, co trzymasz w rękach? Wygląda jak królik. Jest oczywiście bardzo słodki, ale nie można wprowadzać zwierząt do naszej przychodni. Jak to nie można? To co mam zrobić z kotkiem? Muszę gdzieś schować plecak.
Goodbye.
Myśl, Eni, myśl. Wiem. Ukryję go na brzuchu pod bluzą. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, że nie jestem w ciąży. Chwileczkę.
Oh.
Ojej, niedługo będziesz miała dziecko. Proszę, przejdź. Jeszcze chwileczkę.
What?
Chyba to był zdrowy ząb. Proszę, siadaj. Jesteś w ciąży, nie martw się, wszystko będzie w porządku. Udało się! Puszku, możesz wyjść, jesteś bezpieczny. Nikt nie może nas rozdzielić. Ale dobrze, że wzięłam cię ze sobą. Chwileczkę, przygotuję narzędzia.
What?
Czy ty też to słyszałaś? Co słyszałam? Ciszej, Puszku. Nie, nic nie słyszałam. Puszku, gdzie ty jesteś? Aha, więc nie przywidziało mi się. Jak mogłaś? Myślałem, że jesteś w ciąży, a ty po prostu bezczelnie mnie okłamałaś. Spadaj mi stąd! Nie spodziewałem się, że będę tu przeszukiwany. Trzeba po prostu zachowywać się pewnie. Chwileczkę. Grasz w koszykówkę? Ja też poświęciłam temu całe życie. Mam tu nawet medal. Pokaż mi piłkę. Yy, nie mogę. Dlaczego? Kurczę, wpadłem. Mam tylko jedno wyjście. Wiać! Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? To nie boisko do koszykówki. Proszę siadać. Już wiem! Rozpoznałem cię. Widziałem cię w telewizji. Mogę prosić o autograf? Yy, autograf? Z chęcią. Gotowe. Proszę. Dziękuję.
Very much.
Stać! Doktorze, on coś ukrywa. Nie chcę wypuścić piłki z rąk. Oddaj mi ją. Dowiem się, co tam jest.
Co tu się dzieje? Nic ci nie dam. Aha! Ojej, e, wiecie co? Chyba powinienem już iść. Dziękuję, do widzenia. Co za bezczelny typ, a ja jeszcze poprosiłem go o autograf. Chyba nie wpuszczają tu ze zwierzętami. Ale nie mogę zostawić mojego króliczka. Podczas gdy pielęgniarka jest zajęta robieniem zdjęć, myślę, że dyskretnie wezmę sobie biały fartuch. Nie powinni czepiać się swoich pracowników. Ukryję królika w tej apteczce. Genialny plan. No hej, co ty tu robisz? Ten telefon. E, przepraszam, poniosło mnie. Wielkie mi rzeczy. I tak nie ma pacjentów. Udało mi się. Najważniejsze, że przemyciłam ze sobą królika. To moje małe zwycięstwo. Przepraszam, czy możemy już zacząć? Witam, Nancy. Znowu nawijasz przez telefon? Ja tylko na sekundę. To dziwne. Lekarz przecież jest już na miejscu. Co tu się dzieje? Dlaczego w moim gabinecie jest jakiś królik? Wyjdziesz sama, czy mam cię wyrzucić? Wychodzę, do widzenia. Co to było? Chwileczkę. Następny. To ja. Życzcie mi szczęścia. Otwórz książkę. Muszę sprawdzić, co jest w środku. To tylko książka. Tak właśnie myślałam. Chomik jest naprawdę uroczy, ale nie można wnosić zwierząt do szpitala. Schowam go do klatki, a ty pójdziesz do lekarza. Zabierzesz go, jak będziesz wychodzić. Proszę. Jak to nie można wnosić zwierząt? Co zrobię z karaluchem Michaelem? Zakaz pewnie dotyczy też owadów. Chyba mam plan. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest niezauważona kradzież słoika z witaminami. Nie bez powodu cały czas oglądam filmy o ninja. Zwinne ruchy to moja specjalność. Mamy to. Teraz możemy włożyć Michaela do tego słoika. Z witaminami na pewno mnie przepuszczą. Wskakuj. Gotowe. No właśnie tak powiedziałam. Chwilka. Co jest w słoiku? Witaminy? No dobrze, możesz wchodzić. Latająca rękawiczka! Dzień dobry. Proszę siadać.
Michael, żyjesz tam? Jesteśmy na miejscu. Mogę cię wypuścić na kilka sekund. Nie martw się, to nie potrwa długo. Zrobię sobie zęby, a potem wrócimy do domu. No gdzie to jest? Czego szukasz, doktorze? Witamin. A, przecież masz je ze sobą. Daj mi je, proszę. Na pewno? Może nie potrzeba. To dziwne, a gdzie witaminy? Czemu słoik jest pusty? Co to ma być? Karaluch? Jak mogłaś go tu przyprowadzić? Wstydź się! Spadaj mi stąd! Dobrze, tylko oddaj mi Michaela, to mój przyjaciel.
Holy moly!
Witamy w challenge'u na Parara. Witam wszystkich. Przed wami nowe wyzwanie kulinarne. Musicie udekorować tort. Alice pokaże wam tort, o jakim marzy, a wy postaracie się taki zrobić. Gotowi? Widzę, że tak. W porządku, do dzieła. Dobrze, zacznę od jajek. Prawda, babciu? Ojej, samo wskoczyło do miski. Wyciągnijmy wszystkie skorupki. Fuj, jajko jest takie obślizgłe. Pomogę ci, wnusiu. Tak się robi, widzisz?
Oh my.
Wiem, wiem, jestem najlepszą babcią na świecie, nie dziękuj mi. No to kontynuuję. Jedno jajko to za mało. Co tam dalej? Cukier? Tak mało cukru? Ależ babciu, to ciasto musi być słodkie. Bardzo słodkie. Dodam nieco więcej. Spróbuję.
What?
Dodałaś cały cukier? Tak, babciu. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. A ty co robisz? A, nalewasz mleka, więc zrobię to samo. Otwórz się! O nie, wszystko wylałam. Użyję tego, co zostało, nie martwcie się. No i gotowe. Babciu, a mogę pożyczyć swoją mąkę? A, a, a psik! O rety, jestem cała w mące. Spójrz, jestem brudna? O matko. Daj spokój, zaraz to naprawię. Lepiej? Dobra, co tam dalej? A, dodajemy mąkę. Teraz to porządnie wymieszam. Chociaż po co mi trzepaczka, można to zrobić rękami. Och, ta młodzież, nawet nie wie, jak używać trzepaczki. Tylko w tych telefonach siedzi. Babciu, trzepaczki to przeżytek. Mamy przecież roboty kuchenne. Wymieszają wszystko za ciebie.
To moja ulubiona maszyna. Robi wrażenie. A co tam u mnie?
Oh my.
Oj, prawie zapomniałam dodać kakao. Wnusia chciała tort czekoladowy, więc już się robi. To będzie najpyszniejszy torcik. Przelewam do miski i wkładam do piekarnika.
Oh my god.
Ojej, moje plecy. Muszę się oszczędzać. Póki tort się piecze, to ja tu trochę porobię na drutach. A ja coś sobie zjem. Chwileczkę.
Oh.
Te Oreo mogą mi się przydać do czegoś innego. Zrobię z nich okruszki, z których powstanie pyszna czekoladowa warstwa. Wsypujemy do foremki i wracamy do ciasta. Przeleję je do miseczek i dodam kolorów. Mój biszkopt będzie nietypowy. Taki bardzo kolorowy. Wow, ale super! A teraz wlewam to wszystko do foremki. Chaotycznie. Nie będą to równe warstwy. Dzięki temu wyjdzie mi bardzo kolorowy torcik. A teraz hop do piekarnika. No i czekamy. Szefowo, a u ciebie co tam? Co za amatorki. Czas na moje arcydzieło. Patrzcie i uczcie się. Też pokoloruję moje ciasto. Użyję do tego celu kilku foremek. Do każdej wleję troszeczkę ciasta. Bądźcie gotowe, że moje biszkopty będą najlepsze na świecie. No robi wrażenie. O, kochana, trzymaj, bo zmarzniesz. Zrobiłam ci na drutach kocyk. O kurczę, przecież moje ciasto siedzi w piekarniku. Upiekłeś się? Co za zapach. Ojej, ostrożniej. Przepraszam, potrzebuję piekarnika. O, to i moje cudeńko. No i jak się podoba? Szefowo kuchni, proszę spojrzeć, czyż to nie jest wspaniałe? Jill, daj mi syrop. Potrzebuję go. Zrobię piękny, a co ważniejsze, ciekawy torcik. Syrop na miejscu, posypka też i królewna. O, mój biszkopt też jest na pewno gotowy. No i jak tam? Ojej, gorący parzy! Wygląda dobrze.
Dodam tylko pastę z marshmallow. Ale najpierw muszę jej spróbować. Mmm, niebo w gębie. Jestem pewna, że spodoba się Alice. Porządnie wysmaruję biszkopt kremem. A z wierzchu dodam wszystkie moje zapasy słodyczy. Patrzcie, jakie piękne serduszko mi wyszło. Voila! To nie może się nie podobać. Nawet szefowa kuchni jest pod wrażeniem. Dziękuję.
Oh my
Ojej, ten tort jest naprawdę taki pyszny. Chcę go spróbować. Opanuj się, to dla Alice. Ojej, przepraszam. Oczywiście, że ten tort jest dla ciebie. Moje biszkopty też są na pewno gotowe. Rewelacja. Czas złożyć to w torcik. Tylko spójrzcie, jakie kolorowe biszkopty. Dodam też mój firmowy śnieżno-biały krem. A teraz za pomocą specjalnego noża wszystko rozsmaruję. I dodam kolejne warstwy. Całość ozdobię słodką posypką. Spójrzcie tylko, jaki apetyczny tort. Teraz dodam jeszcze jedno piętro.
Yummy.
No i wykończenie. Kolorowe syropy. Z ich pomocą zrobię piękną tęczę. Jest super. To idealnie dopełni mój tort. Doskonale. Jestem genialna. Wszystko gotowe? No to przejdźmy do degustacji. Ojej, jakie piękne torciki! Czy to roszpunka? Super! Muszę spróbować. Mmm, smaczna. A ciekawe, jak smakuje ciasto. Mmm, jest pyszne. Tak się cieszę.
Hmm.
Kolejny niech będzie tort serduszko. Wow, cukierki czekoladowe, uwielbiam je.
Mmm, yummy.
Ojej, jaki kolorowy. Nieźle, siostrzyczko. Wszystko dla ciebie.
Hmm.
A to ciasto wygląda niesamowicie. Ta tęcza też jest jadalna? Mmm, palce lizać. Spróbuję tortu. Wow, daję mu dziesięć na dziesięć. Najbardziej spodobało mi się ciasto szefowej kuchni. Wiedziałam. Gratulujemy. Nie wierzę, to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet.
Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak.
Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra.
Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego!